Przed zmianą godziny w kasie fiskalnej należy upewnić się, czy kasa fiskalna jest wyzerowana po raporcie dobowym. Jeśli nie, w pierwszej kolejności wykonujemy raport dobowy. W kasach Novitusa Bravo, Frigo, Frigo dwa, Frigo dwa plus oraz Bonita raport dobowy wykonujemy następująco. Przyciskamy klawisz trzy, następnie klawisz razem. Przechodzimy do raportów zerujących. Klawiszem kod, gdzie znajduje się strzałeczka, przechodzimy pod numer sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pod szóstką mamy raport dobowy. Potwierdzamy klawiszem OK. Kasa jeszcze raz nas informuje, potwierdź klawiszem OK. Potwierdzamy. Kasa pyta, czy data poprawna. Jeśli data jest poprawna, potwierdzamy klawiszem OK. Drukuje się raport dobowy. Teraz możemy przystąpić do zmiany godziny. Należy pamiętać, że godzinę możemy zmienić jednorazowo, nie więcej niż o sześćdziesiąt minut. Przechodzimy do trybu programowania. Poprzez przyciśnięcie klawisza cztery, klawisza razem, pojawia się tryb programowania. Klawiszem kod, klawisz kod przyciskamy tak długo, aż na wyświetlaczu pojawi nam się data i czas. Jest to pod numerem trzynaście. Potwierdzamy klawiszem OK. Tutaj kasa sugeruje nam datę. Daty nie zmieniamy, więc potwierdzamy klawiszem OK. Kasa podpowiada nam aktualną godzinę. My przesuwamy godzinę do przodu, czyli wbijamy osiemnasta, jedenaście, OK. Kasa pyta, czy czas jest prawidłowy. Jeśli teraz wszystko się zgadza, czas jest prawidłowy, potwierdzamy klawiszem OK. Wydruk oznacza, że skutecznie zmieniliśmy godzinę. Wyłączamy kasę i to wszystko.